Cześć, tu XhardX za dziś. Kolejny odcinek z Brawl Stars i kolejny odcinek z serii najlepszych trybów do grania ze znajomymi. Jest to, od razu mówię, ostatni odcinek z tej serii, ponieważ ta seria nie przyjęła się zbytnio na moim kanale. Ma bardzo słabe zasięgi w porównaniu do innych normalnych odcinków. Nie wiem dlaczego, bardzo fajna seria była, jest to czwarty i ostatni niestety odcinek. Chyba że uda wam się tu dobić powiedzmy trzysta łapeczek, chociaż w to śmiem w to wątpić, nie oszukujmy się. Także udostępniajcie, zostawcie na wstępie łapeczkę w górę, was to nic nie kosztuje, mi naprawdę daje bardzo dużo zasięgów, także proszę, zostawcie tego lajka, odwdzięczy się nawet tym samym, napiszcie w komentarzu, czy zostawiliście lajka, to może wbiję do was i tam też zostawię. Zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, kto jeszcze tego nie robi. Tutaj się wyświetla pięciu ostatnich subskrybentów, jeżeli chcecie się tu znaleźć, to trzeba zostawić suba z dzwoneczkiem. Napiszcie w komentarzu hashtag Nani, a przypnę wam serduszko, no i lecimy. Oczywiście serię właśnie tą prowadzę z widzami z Discorda, do którego macie linka w opisie, jak chcecie również wystąpić na innym odcineczku, pograć ze mną, pogadać, wziąć udział w różnych naprawdę fajnych konkursach, w turniejach, zabawach, karaoke, we wszystkim naprawdę bardzo fajne rzeczy są na naszym Discordzie, to wbijajcie, macie linka w opisie. No i lecimy do pierwszego trybu, a pierwszym trybem jest Pep atakuje, a Pep to wiadomo jest pomocnik Nani, czyli tak właśnie ten jego po prostu ult, te, ult tej Nani. E, I na czym polega tryb? Tryb polega na tym, że ja mam swojego pomocnika, na którym nabijam ulta, reszta bierze tiki i ładnie ustawiają się w szeregu i ja nagle wypuszczam ulta i te tiki po prostu muszą uciekać. I ja będę zabijał właśnie tym swoim Pepem wszystkich po kolei i wygrywa osoba, która po prostu y, przeżyje jako ostatnia. Także zobaczymy, kto komu uda się wygrać. Są różne odmiany, mogą być na przykład też na duo. Zresztą w tym odcinku wam to zaprezentuję, więc lecimy do meczyku. Jeszcze jakbyście mogli fajnie tutaj wbić do naszych klubików, czyli oczywiście Mordy XhardX'a od osiemnastu ka i Robaki XhardX'a, byłbym bardzo wdzięczny, polecam bardzo serdecznie, no i lecimy. Yy, więc dobra, ja wypuszczam ulta, a wy uciekajcie, dawajcie, uciekacie. Ja tutaj jeszcze o, yy, tutaj okrąg zrobię taki, o. I dobra, lecimy, także zobaczymy, komu uda mi się dorwać. Okej, i o, miłość z krzaczka wyleciał, nice. No i dobra, lecimy z kolejnym ultem, zobaczymy komu, kogo uda mi się teraz upolować. O, już myślałem, że Kuberta trafię. O, o, no i w murek niestety trafiłem. Dobra, lecimy, kolejny ulcik. O, widzę, jakieś lagi mam w ogóle, ja pier... Dobra, już, jest dobrze. I uwaga! Ja myślałem, że jakiś kombo poleci, niestety nie. Więc czekajcie, od razu może yy, spróbujemy kolejnego ulta. Dobra, nie strzelajcie się, proszę się nie strzelać. Kubert idzie do strefy już. Teraz ostatni ulcik zaraz wleci. Na środek wszyscy chodźcie. Spokojnie, ja puszczę tam do, do strefy, więc uwaga. Dobra, zobaczymy, komu uda się teraz to ugrać. Uwaga, uwaga, uwaga. I pyk, dostali combo i zobaczymy, komu się uda wygrać. Oj, uwaga, biją się, strzelają. A, dobra, nie mieliście. Dobra, niech będzie. Dobra, ja wygrałem. Dobra, a tak naprawdę to sticków wygrał Maczuk, także gratulacje i lecimy do następnego trybu.
Tym razem taka runda troszkę nie wypał, ponieważ oczywiście musieli sobie łazić po całej mapie zamiast od razu przyjść na środek, mimo że mówiłem, żeby przyszli od razu na środek, ale no widać się nie słuchają po prostu i przez to po prostu nie wyszła gierka, po prostu strefa już była blisko, już uderzała ich, a tak to może by się udało nawet wszystkich zabić. Ale dobra, lecimy do następnego trybu. A więc yy, kolejny tryb to Dynamike'i versus Mortisy, czyli wiadomo, yy, jest osiem Dynamike'ów i dwa Mortisy przeciw sobie, także zobaczymy, yy, komu uda się wygrać. Po prostu wiecie, taki versus Mortisów versus, no wiecie, Dynamike'ów i Mortisów to wiecie, to dwie postacie, które bardzo się oczywiście lubią, wiadomo o co chodzi. Mortisy mają taki podjazd do tych, o kurde, już tu w ogóle Maczuk obrywa trochę. dwa tysiące osiemset H P mu tam w ogóle zostało. Dobra, dawajcie, gdzie są Dynamike'i? O, nie, Dynamike'i, spokojnie, my jesteśmy razem, nie strzelajcie tu Kuberta, spokojnie. Spoko- A, no ulty to tak, ulty to tak, dawaj, dawajcie ulty, bo to, to jest dobra rzecz. To jest dobra rzecz ulty sobie nabić, nie? Tylko żeby się nie zabić naraz, nie? Wiecie o co chodzi. Dobra, uwaga, tam jest Mortis, tam jest Maczuk, więc ja bym tego Maczuga ścisnął. Co wy na to? Dobra, tylko uważajcie, żeby on tutaj nagle nie podjeżdżał, nie, Kubert, bo on tu... O kurde, dwa Mortisy sam, tam są, kurde, jeden B cztery szczochy już tutaj widać ścisnął jednego. Oj, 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 co tu się dzieje? O, dobra. Ej, nie, bo się zabijemy wzajemnie. Dobra, y, Domino zabił Maczuga, dobra, nie ma jednego Mortisa, więc siedem Dynamike'ów na jednego Mortisa zostało. Oj, zobaczymy, czy B cztery się tutaj uda. No, nie wiem, śmiem w to wątpić. Ależ kurde leci, ależ tego leci potężne. Kurde, jeszcze jakby ult po ulcie, aczkolwiek on ma te, on ma te właśnie ulty. On ma może sobie na nas tu ulty, jak będziecie, będziemy tak blisko siebie, nie? Ładować i co chwilę ult po ulcie, kurde. I ma siedem cubów, więc... No właśnie, jak zrobi podjazd, to może nas ścisnąć, ale by była beka w sumie. Jakby nas ścisnął, nie? Kurde, mam nadzieję, że mu się to nie uda. Dobra, dawajcie, skupmy się, skupmy się. Kurde, a ciężko jest, widzicie? Ciężko jest, masakra. I w takim meczu grajcie sobie na przykład na solo, jak gracie Dynamike'iem i taki Mortis obok was się respi i po prostu cały czas za wami biega, nie? To jest, to jest chamskie, naprawdę. Masakra z tymi pieskami, no niestety, takie są psy na tym showdownie. Ej, bo on obrywa czy obrywa? O dobra, trzysta H P już mu zostało, więc chyba, chyba padnie mi się wydaje. Ta, udało się, także gratulacje Dynamike'om, tym razem się udało wygrać, także lecimy do następnego trybu. Kolejnym trybem jest turniej M M A. Dodałem go tutaj, ponieważ niby jest jako tryb taki, niby nie, bo to po prostu jakieś zwykłe walki, jakby to można tak powiedzieć. Bynajmniej polega to na tym, że można zorganizować ileś grup. Najczęściej ja robię na live'ach na przykład dwie grupy po osiem osób i walczą one przeciwko sobie jeden versus jeden po kolei. Są bynajmniej takie tabelki jakby, nie? Rozumiecie? Jak jest osiem osób, to są ćwierćfinały cztery, walczą ze sobą, później półfinały, później finał i zwycięzca po prostu wygrywa da-, jakąś nagrodę, e, na przykład na live są nagrody różne tam rangi, dodanie do znajomych i tak dalej.
Eee, no i w tym przypadku będzie, będą, będą tutaj walczyć od razu o rangę na Discordzie, także nie dość, że są na odcineczku, to jeszcze o rangę na Discordzie będą walczyć. Eee, najczęściej bierzemy El Primo, możemy różne postacie i polecam najbardziej mapę dwa tysiące jeden, ponieważ tutaj mogą się po prostu na środku klepać i jest to bardzo dobra mapa na turniej M M A. Także lecimy i zobaczymy, komu jak pójdzie.
Tak więc y, pierwsza walka Domino versus Fogi, pierwszy ćwierćfinał, także dawajcie, zaczynacie, lecicie. Mam nadzieję, że tutaj takie ostre walki polecą od razu, że się pozabijacie. O, właśnie na to liczyłem, uwaga! I komu się... I Fogi wygrał, także gratulacje, przechodzisz dalej i lecimy do następnej walki. Y, kolejne starcie Miłosz versus Maczuk, dawajcie, lecicie. Zobaczymy, komu uda się tutaj wygrać w tym meczu. Widzę, że wszyscy Star Powera wzięli z tą tarczą. No i rzeczywiście jest on lepszy. I uwaga, Miłosz wygrywa, także gratulacje, lecimy do następnej. Dobra, lecimy. Yy, kolejna walka, Hugo Oliboli, trzeci ćwierćfinał, także dawajcie, lecicie. Okej, Oliboli to od razu wleciał z ultem. I uwaga, komu się to... I Hugo wygrał, miał tu przewagę ogromną Oliboli, ale Hugowi się udało to wygrać, także gratulacje. Więc od razu zapraszam B cztery oraz Olekosia. Na środeczek chodźcie i będziecie teraz walczyć przeciwko sobie. Dobra, jest B cztery, jest Olekoś, mają ulty, wszystko się zgadza, cuby, więc od razu dawajcie walka, lecicie. Zobaczymy, komu się uda, uda się po prostu wygrać, także dawajcie, lecicie. Ulty widzę tutaj, B cztery celuje już tu ultem. Yy, Olekoś tutaj, sp-, oj, Olekoś tutaj uderzył, nie ma teraz tarczy. Dobra, już ma z powrotem. Widzę, tutaj się czają, czają się w tym meczu, jak widać. Dobra, ależ ulty po-, potężne tu wleciały, dobra. Leci Olekoś, leci Olekoś, B cztery zwiał, dobra, ma tarczę, teraz Olekoś ma tarczę i też go nie trafił niestety. Widzę się, mm, nie trafiają zbytnio. Dobra, Olekoś teraz ma już mało H P, Olekoś ma mało H P, uwaga, co tam się dzieje? No i wygrał B cztery, także gratulacje, przechodzisz dalej. Także leci teraz Miłosz Fogi, pierwszy półfinał, zobaczymy, komu uda się tutaj wygrać. No piszcie w komentarzu, kogo obstawiacie, a tutaj widzę Fogi, z-, tutaj spudłował, Miłosz również, dobra, Miłosz użył ulta, tak samo Fogi. Yy, przewagę H P teraz ma Miłosz trochę, bo ulta puścił, kiedy on nie miał tarczy i tak dalej, wiadomo co chodzi. A to widzę, mnie klepią w ogóle, nie wiadomo, o co im chodzi, dobra. Uwaga, lecą, lecą bliżej siebie, uwaga, co tu się dzieje? I dobra, Miłosz wygrał, także gratulacje, przechodzisz dalej. Więc teraz będzie walczył Oliboli z B cztery. Yy, są już, czy nie ma ich? Jest Oliboli, a czy jest B cztery z nami? Jest, także od razu zawalczą. Tak więc uwaga, na mój znak zaczynacie. Yy, lecicie, dawajcie. Już mają wszystko, H P, ulty. O, Oliboli tutaj ulta niestety zlamił. Oliboli ulta zlamił, uwaga, biją się i wygrał B cztery, także gratulacje. E, czy jest z nami tutaj Miłosz? Czy nie ma, czy Miłosz zginął niestety? B cztery i Mi-, o, jest, jest Miłosz, jest Miłosz. No to B cztery Miłosz, o, macie idealnie po jednym cubu, ku-, po jednym cubku, także dawajcie od razu na środeczek. I lecimy od razu do finału naszego turnieju i od razu damy, nadamy tutaj rangę, wiadomo, zwycięzcy na Discordzie, więc uwaga, dawajcie, lecicie, zobaczymy, komu uda się wygrać. Leci Miłosz, B cztery. Okej, dawajcie, dawajcie.
Dobra, tutaj widać, widać, tutaj ewidentnie walczą o tą rangę. Widać, że nie chcą, nie chcą przegrać, widać. Widać, że nie chcą przegrać. Oczywiście, no tutaj, no bardzo nieładnie z waszej strony. Zaraz tam wlecę gadżetem i ultem. O, dobra, uwaga! I Miłosz wygrał, także Miłosz, gratulacje, wygrywasz turniej e, M M A, pozdrawiam oczywiście, już ci nadaję rangę, albo sam sobie w sumie można dać, także gratulacje i lecimy do następnego trybu. Jednak następnego trybu nie będzie, chyba że będą jeszcze następne tryby, jak wbijecie, mówiłem tutaj trzysta łapeczek w górę pod tym odcinkiem, to jeszcze nagram jakiś odcinek z tej serii. No zobaczymy, udostępniajcie film, to może się uda. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Przypominam, na wszystkie social media wbijajcie, czyli na Discorda, bo nagrywałem właśnie tutaj ten odcinek z widzami z Discorda. Macie linka w opisie, podłoga XHardX, podłoga Instagram, również link w opisie do naszych klubów Brawl Stars, Mordy XHardX'a, Robaki XHardX'a. Możecie mnie wesprzeć, to jest od dwóch złotych, bardzo dużo naprawdę bonusów macie, polecam sobie oga-, obczaić w ogóle. No i to tyle, widzimy się w następnych odcinkach. Siema!